Hej, jak to już oglądasz, zostaw subskrypcję i łapkę w górę, a ze mną jest jakiś kolega. Ustawił się i zostaw subskrypcję, łapkę w górę i komentarz ładny i lecimy. Dzisiaj zagramy sobie w Family, gościu Family. Zagramy sobie Family, właśnie fajna to jest gra. Serduszko mamy takie, pizzę i wózek, żeby kogoś zabrać. I pizza właśnie taka jest. I teraz... O nie, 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 nie. O Boże. Dobra. Idę, idę, idę. Kogoś tu jest, mogę, zdążę. Jej. Ale zdążyłem. Nie, nie, nie. Dobra, zdążyłem. Nie wiem, po co ja chciałem wyjść, ale zdążyłem. Dzisiaj taki odcinek, gdzie chciałem po prostu zagrać sobie Family i pokazać wam, jak fajnie już mi idzie te Family. Teraz mam pieniążków 810. Ja chcę wyjść z tego domu, dziękuję. Teraz idziemy sobie do shopu. Takiego. Faraut, Klepsu, Mendy, dawajcie. I Lenka, hejka tu Lenka. Dawajcie łapki w górę. Nigdy was jeszcze nie widziałem. Ale może kiedyś się spotkamy, jak obejrzycie ten filmik. Jak chcecie. Ja zbieram cały czas na ten nóż, bo chcę być bandytą. Teraz zasubskrybujcie mój kanał, a teraz idziemy, no nie wiem gdzie. Włączę sobie turbo i idziemy. Nie jestem najlepszym youtuberem jakimś. Nie jestem... Nie najlepiej nagrywam filmiki, ale coś tam widać, prawda? Ten garaż, co ten garaż może? Ej, ja nie chcę kupować domu, bo dzisiaj przez przypadek kupiłem i nie miałem kasy. Jakaś dziewczyna ładna, dasz randkę zrobimy. Randkę? Oj, Fire Out, ty też masz takie, ty też masz takie odcinki, gdzie dziewczyny nie chcą cię lubić, prawda? <laughs> Nie dziwię się, że Fire Out tacy jesteśmy, no wiesz. <laughs> Teraz po to jest ten odcinek, bo dawno nie było odcinku. Tak sobie z Family chciałem nagrać, a teraz się przebierzemy za...
Siłacza. Oj, hej, hej, ja siemanko, z tej strony Kacper. <laughs> Fajnie to ten. <laughs> Zasubskrybujcie mój kanał i dajcie łapkę w górę. O, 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 o. Bo w zimę, bardzo dawno, bardzo daleko jeszcze do zimy, przyniosę wam prezenty. Ho, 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 ho. Dobra, <laughs> takie... <laughs> Nie mam robuxów, mama chce mi kupić, ale nie mogę, mama nie ma żadnej karty i nie wie, jak to się kupuje, bo to tylko kredyty, a mama nie rozumie, o co chodzi. <laughs> O, to jest fajne. My zbieramy na fajną taką rzecz. Nie będzie live'ów, bo jeszcze nie mogę. Oj, czekaj, bo zacięło mi się. Kolego, jeszcze nie zasubskrybowałeś mojego kanału? To zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj, daj lajka, komentarz i fajnie ci się będzie oglądało. Dobra, teraz zrobię cięcie. Nie, dobra, nie. Nie będę robił, bo to bez sensu. I teraz przebiorę się. Co by tutaj ubrać? Co by tutaj ubrać? Dużo rzeczy jest. Hej, ja siemanko, jestem Bananek. I co tam dzisiaj będziemy robić? Zasubskrybujcie mój kanał. Hej, ja jestem Bananiek, Bananiek. Zasubskrybujcie mój kanał, bo mi włosy tu wystają. Hej, zasubskrybujcie. Bo jak nie, to nie przyniosę wam prezentów. Dobra, <laughs> fajny odcinek YouTube'owy, <laughs> tak bym powiedział. I co by teraz porobić? Nie ma Polaków. O. Oj, przepraszam, że tak wyskoczyło, ale nie ma Polaków. To jest najgorsze. Jutro będzie odcinek, jakby mi się udało, to by był odcinek wieczorem albo jeszcze po południu, nie wiem, rano, po południu. O! Patrzcie, patrzcie, kaczka mi daje serduszko, ja też jej.
<laughs> Ożeniłem się, ożeniłem. Za chwilę będziemy mogli... Patrz, ciekawe czy pójdzie za mną. Czekaj. On nie chce żadnego VIPa. Dobra, chodź, chodź, chodź. Mała kaczko. Jedź. Dobra, nie, chodź na leżak. O Boże, należy mi się wakacje z moją żonką kacuszką. Zasubskrybuj mój kanał, bo to mi się przyda i tak będę do końca odcinka ci machał pod nosem, żebyś zasubskrybował. Mam mało subskrypcji. Musimy do końca w lato, jak się skończy lato, to musimy dobić subskrypcji chociaż 25 albo 20, bo to dla was jest za łatwe, ale nie chcecie mnie subskrybować i to mi jest smutno. To mi jest smutno. To mi jest smutno. Ale jak będziesz subskrybował, to po prostu brawa! Subskrybuj mój kanał, dlatego, bo jak nie, to pierwsze, usiądę sobie, po drugie, zrobię daba, zatańczę i zrobię dla ciebie coś takiego i zrobię łukunek, coś takiego. Zrobię dla ciebie flosa, daba i dance, czekaj, i dance. I dlatego chyba to się robi i w następnym odcinku powiem, kto zrobił ładny komentarz dla mnie, jej, jej. A w dzisiejszym odcinku jakie są ładne komentarze? Jeden tylko dostałem od Angeliki Żelka. Nie mogę wam go pokazać, ale coś ładnego. Powiem wam, takie serduszka, nie serduszka, buźki z takimi czerwonymi serduszkami, o takimi właśnie, taka buźka. I tak bardzo z 5 chyba było. Później co tam nagramy jakiś odcinek z Family Paradise. A ja powiedziałem, tak pomyślałem sobie i powiedziałem, że jak będzie, podam, oj przepraszam, jak poda mi nick do Robloxa, to zagram. A dzisiaj podała mi właśnie nick, ona się nazywa Żelka 1987 i nagram z tobą kiedyś odcinek, ale jak będziesz umiała wygrać w Robloxa, bo na razie jakoś ci nie idzie. No i Dziękuję Wam za oglądanie. Jeszcze pójdziemy sobie na imprezę i skończymy sobie <laughs> właśnie. O Jezu, jaka góra tam była. Pójdziemy jeszcze sobie na imprezę i skończymy. I dzisiaj jeszcze dwa odcinki się pojawią. Jeden, czyli będą dwa wieczorem. Czyli ten będzie pierwszy i drugi jeszcze będzie. A my się żegnamy, jak sobie bananek odpoczywa na łóżeczku. Trzymajcie się i jutro opowiem wam, kto mi da ładny komentarz. I trzymajcie się, na razie, subskrybujcie, łapka w górę. I dobyliśmy tak z 500 łapek w górę i do zobaczenia. Siema.